Witam. Właśnie jesteśmy w tym naszym Grucznie kochanym i tu jest właśnie opcja ula, to jest warszawski poszerzany. Możesz pokazać w środku, jakie mniej więcej by tu ramki wchodziły? No tak myślę, że to będzie warszawski poszerzany, tak? To będzie warszawski poszerzany. I właśnie tu jest na przykład koncepcja taka ula, że my możemy tą jego nadstawkę wyciągnąć, tak? Tu mamy tą naszą nadstawkę, tu sobie gościu miał zatworek taki o, z deseczki, tak? Miał tą nadstawkę i właśnie ten ul miał te burty, tak? I w środku mieściła się ta połówka. No ja właśnie, mi to strasznie nie pasuje, że w tym moim korpusie trzcinowym, tak, czy tam słomianym, będę dorabiał jakieś burty z góry, bo mi to kompletnie nie po drodze tak jakby jest. Dlatego ja wolę y, robić y, tą połóweczkę z grubszej deski czy coś takiego, żeby ona y, elegancko pasowała się i wtedy nie jako jedna, że jedna rodzina, tylko jak mamy dwie rodziny, to możemy mieć te dwie połówki. Ja sobie to tak wymyśliłem. E, W tej chwili ludzie już bardzo często trzymają właśnie pszczoły tak, że na przykład te nadstawki są drewniane i one nie mają jakoś podwójnie ścian czy coś takiego. Uważam, że ten ul, który ja sobie wymyśliłem, tą koncepcję, jest troszkę jakby prostszy w obsłudze. Ale tu właśnie chciałem wam przedstawić, że w tych starych ulach była taka koncepcja, że te burty były przeciągnięte, tak? I była ta nadstawka, tak? Tutaj akurat jest opcja, że była sobie jedna nadstawka. O, Hani otworzyła drzwi, pokaż. Pokaż, że pszczoły miały drzwi.
Drzwi, proszę bardzo.
Pszczoły miały drzwi.
Tak. I można było obserwować, tak?
Drzwi miały. I prawdopodobnie, słuchajcie, podejrzewam, że tutaj jest wylotek albo na to, żeby podzielić sobie, nie wiem, drugą rodzinę, albo żeby tu mieć wylotek do miodni na przykład. Tak mi się wydaje, tak? Tak mi się wydaje, że ktoś sobie takie coś potworzył.
Mhm.
E, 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 e. Tu miał takie zakładki, że jak, nie wiem, że to na ramki prawdopodobnie się kładło, tak? Że to się na ramki kładło wszystko. I to były, słuchajcie, takie ule. O, tu miał klepeczkę, że przez nią może karmił. O. Tak, i pan miał takie ule, tak? I takie ule tu zajechały. Tak.
Bardzo ładne.
A ile mamy czasu?
Bardzo dużo.
Bardzo dużo, to może zobaczmy, tu jest ul inny.
Haniu, chodź.
Nie, to jest identycznie ten sam. Tutaj są, tu są te same, ale tu jest inny ul.
To są te same.
Widzę, tu jest chyba inny ul. Nie, tu jest ten sam. I o, tutaj świetnie widzimy, są, proszę. Słuchajcie, są rameczki, że możemy sobie popatrzeć, czy te rameczki tu wchodziły, te połówki wielkopolskie. I kiedyś, o, takie rameczki szerokie, to jak pszczoły to zrobią i zaleją te szerokie ramki połówki, to jest tam miód, nie? No i takie ule, one tutaj stoją, tych uli kilka jest, jakby to wszystko odremontował troszeczkę, no to by automatycznie w nich trzymał wszystkich pszczoły, tak?
I nie ma tutaj akurat innej koncepcji ula, wszystkie są te same, tak? To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć uli. To jest automatyczna pasieka mała, tak? I to wszystko się trochę obskrobał, opalił i to były świetne ule.
Mhm.
I ja uważam, że jeśli na przykład ktoś by miał takie coś do kupienia, tak? I by mógł sobie coś takiego kupić, używane.
Co tam?
Co tam, Haniu, drzwi?
No i spróbuj.
Nie chcą się otworzyć? To o, proszę, teraz można zobaczyć, co mają pszczoły.
Tadam! Mhm.
Moje pszczoły, aha, ten.
No, os.
Tak mają drzwi, tak?
Zapatrz, Haniu, tutaj jest dom os. Tak. I tutaj tak samo, jak ja uważam, że jakby ktoś na przykład był w stanie sobie na początek kupić takich dziesięć uli, słuchajcie, nie? W takim stanie jak to, co teraz dotykam. Tak?
O, tu ciasno wchodzi.
One są tu zdrowe. Po, pokaż, ojcu. To są normalnie zdrowe ule. Nie są nic spróchniałe, ni nic. Tu trochę kanty od podłóg, ale to ja bym to opalił, oszczotkował i te wszystkie spróchniałe miejsca od zewnątrz zalał woskiem pędzlem takim rozgrzanym i ewentualnie jeszcze wtopił palnikiem. I, i automatycznie takie ule są do użytku, słuchajcie. I uważam, że na przykład jakbym,
Tu mają wylotek.
jak ktoś zaczyna pasiekę i taki gotowy ul, jaki jest taki, by kupił na przykład za sto, za sto pięćdziesiąt złotych kompletny, kompletny taki ul za sto, za sto pięćdziesiąt złotych, to mi się wydaje, że to jest najle- jedna z najlepszych możliwości, jakie w ogóle są, jeśli sam nie umie, nie umie i nie potrafi robić żadnych uli.
No.
Automatycznie ja uważam, że takie na przykład ule te warszawskie poszerzane, to jeśli ktoś jest kompletnym lajkiem, to też z automatu ma łatwiej zimować te pszczoły, bo te pszczoły zwyczajnie wąs mają wysoko i, i nawet jeśli tak nie do końca ogarnia te pszczoły, uda mi się, mu się je bardziej zakarmić, że one mają tą wysokość i, i zwyczajnie te pszczoły sobie może bardziej poradzą niż zaczynając od korpusowych, szczególnie od niskich korpusowych. I to by było to wszystko. Chciałem tak zaprezentować te ule, które tutaj stoją i, i, i życzę wszystkim pszczelarzom miłej nocy.